Siemanko, z tej strony mefju i witam w moim kolejnym filmiku. Tym razem zagram sobie z metodem na pvpro. Yy, jakiś tam na początku normalną mapkę, a potem z A W P-ami, to myślę, że będzie dosyć ciekawe. Natomiast taki malutki bonusik jeszcze zanim to nastąpi, ponieważ na pvpro oczywiście za końcu można sobie otwierać jakieś skrzynki. To nie jest wiadomo stronka z otwieraniem skrzynek typowo, to jest taki tylko bonus, tak? Więc yy, ja też również bonusowo otworzę te parę skrzynek. Tak one się prezentują, to są zwykle takie, widzicie, z drobnymi skinami za yy, no, niecałe na przykład jeden euro, za, za pół euro, tak? Takie można sobie otwieranko zrobić, natomiast ja będę otwierał chyba głównie te Isaac Asimov, ponieważ ona jest najdroższa i raczej nic super słabego z niej nie wyleci. Oczywiście tutaj to może wylecieć. I będę też otwierał A K i tą skrzynkę już jedną kupiłem, bo chciałem przetestować, ale ją się kupuje, to od razu jest kupiona. Ja ją mam tutaj, w tym miejscu. Natomiast po pierwsze sobie kupimy dużo Asimovów. Isaac Asimov. Nie otwieramy na razie. Kupimy sobie tego na przykład. Tak. Buy. Super. I jeszcze raz. Skrzynka do otwierania za pięćset. P V Pro Assault Case. Dobra. Więc to sobie kupimy. Więc sprawa wygląda tak, że teraz sobie otwieramy wszystkie skrzynki, zaczynając od tej najsłabszej, więc tworzymy sobie tutaj Open Case. A animacja taka jak na większości takich stronek. Please, żeby to nie był jakiś skin, którego się nie da sprzedać. O, Glock Bunsen, coś tam. Bunsen, Bunsen Burner, palnik Bunsen, Bunsena. Ok, chętnie przyjmę. A potem oferty przychodzą. Open case kolejną. Teraz kałaszki. Wszystkie kałaszki. O kurde, już czułem tutaj. Czułem różowego kałacha. Dobra, jedziemy dalej. No cóż. <laughs> Drop taki, taki no nie za solidny bym powiedział. Hmm, Elite Build. No cóż. Ten giveaway chyba się nie odbędzie, coś tak czuję. Ale może jakiś, jakaś A W P poleci na przykład, nie? To by było tak dosyć konkretnie. O, się kurde podnieciłem <laughs> już, że Fire Serpent. A na razie totalny gówno drop. Dobra, otworzymy sobie jeszcze raz. Znowu się podnieciłem, a tak tylko minimalnie, nie? Bo to jest wiadomo, zawsze taka chwila zwątpienia, że jest animacja, ale to jednak, to jest jednak zawsze odległe. No i dobra, please A W P Asimov z tej skrzynki, nie? Chociaż z tych, z tych czterech, chociaż jedno. No niestety. <laughs> No please. Please, przynajmniej jakiś Asimov, nie mogą same, kurde, tanie rzeczy lecieć. No bez przesady, ludziska. Ja ani jeszcze, ani z jednej skrzynki nie wyszedłem na plus. <laughs> O nie, to jest jakaś porażka. To jest jakaś porażka, please, A W P Asimov jako ostatnie.
Ojejku. No comment. No dobra, oprócz tego bardzo pasjonującego dropu chciałem wam jeszcze pokazać jedną funkcję nad pvpro, która się pojawiła niedawno. To jest tworzenie teamów, to jest całkiem spoko sprawa, ponieważ możemy tutaj, jak widzicie, normalnie zrobić w bardzo prosty sposób, po prostu zaprosić swoich znajomych do teamu, oni to akceptują. Następnie macie takie, widzicie, fajne menu, tutaj macie My Teams. W tym menu możecie, jak widzicie, tylko jedną drużynę możecie stworzyć. Natomiast możecie być w wielu drużynach, ale stworzyć tylko jedną. No i możecie w, tej, w tym teamie na przykład, widzicie, normalnie do tego teamu sobie tutaj edytować różne ciekawe rzeczy, master dać inną rangę, tak? Macie jakieś statystyki, no spoko sprawa, tym bardziej, że potem właśnie tak jak widzicie, możecie sobie dołączać join team, po prostu widzicie, wybieracie drużynę, klikacie invite i w ten sposób nie musicie za każdym razem po prostu wybierać tej drużyny. To jest bardzo właśnie przydatne, kiedy na przykład się jakiś gra turniej, albo na przykład chcecie zagrać sobie pięć versus pięć jakiś matchmaking, tak? I przypuśćmy, że w naszej drużynie jest pięć osób, klikamy sobie na matchmaking, mówię na stronce na pvpro, tak? Klikacie sobie drużynę tutaj, jeśli macie pięć osób, normalnie sobie gracie fajnie. Także spoko sprawa też, zachęcam was, żeby z tego korzystać po prostu, bo to jest udogodnienie dosyć duże. Dobra, teraz przechodzimy już do samej arenki.
Rampa obity. dwadzieścia pięć.
Widzi moje nogi. Środek.
Jeszcze jeden.
Nice.
Nowy sens. Kery.
Wyższy?
Wróciłem, wróciłem.
Nie mów tak, kurde.
<laughs> Specjalnie powiedziałem.
Prawo. O kurde.
Uuu. Skupmy się, nie gadajmy.
Key for you. Dostaniesz kija na tej stronie, jak wbijesz.
Po prawej jeden.
No dobra, o sto osiemdziesiąt siedem w ośmiu. O Boże, ja nie tapuję już tu. Nie mają padaczkę. No i pięknie. A ty jakiego tego sensa masz, kolego?
jeden osiem.
Tak nisko?
No.
Jak ty chyba jakiś szalony.
Środek teraz. Nie obiłem go.
Ty oszuście mały. To jest prawo środek.
Się podnosi.
A rękawic tu też nie mam. To jest właśnie dziwne.
O Jezu, jeden ma dwadzieścia po lewej.
Aha. Słyszałem, nie?
Prawo. U!
No. Lewo. I prawo.
Ta, ale on jest... On jest przezroczysty. Nie trafiłem go.
No to nie, to był head według mnie, nie?
Jak się respi, to on jest przezroczysty, nie? I strzelałem do gościa.
No przez jakiś czas, no.
O, po prawej, wali dał.
Jak się ty, ej. Znawca mapy chyba.
Jaka pozycja.
Weteran. Weteran Bluline. Ja M-ką teraz będę ich.
Leży lewo.
Prawo, całkiem.
Za vanem. U.
No.
A, myślałem, że ja go zabiłem.
To się przemyślałeś.
Prawo leży?
Środek jeden.
No okej. Pa, nie, nie, nie ten.
Po prawej.
Nie wiedział, gdzie jestem. Jadę po nich.
Le prawo i lewo, prawo, lewo.
Lewo i środek, no. O kurde. No ale głupia sytuacja. Zaraz się nie mogę wychylić za bardzo.
Nice. Żaden. Golden, golden Knife.
Za wynagrodzenie.
Środek dwóch.
Wynagrodzenie. Ale, dobra. Cio. One tapa muszę. Lewo. Ja tylko one muszę.
Obiłem go. Obiłem go.
A no one tapy mi się zachciało jakieś.
M F zero.
<laughs> Albo pierwszego tak zeflikowałem, że muszę, wiesz, myślałem, że muszę drugiego też tak.
YouTube, YouTube.
No, tapy w ciało. Moje serce krwawi.
Jeden lewo.
Na łupach będzie śmiesznie. Tu jest tak poważnie w miarę.
Leży. U, lewo.
One.
Uh!
<laughs> To jest, to jest to. To jest najlepsze życie w C S-ie.
Ja dałem klika.
Lewo.
Prawo. Prawo leży.
Dwa hity dostał.
U!
O, myślałem, że to ja, bo strzeliłem mu w głowę w tym samym momencie normalnie.
Ale...
Siema mefju. Dobra, napisałem C i teraz mutuję. G W dwa razy w oknie ostatnio strzelił w typa. Nam idzie.
A to jest ta mapa, pamiętam. Co się wtedy tamte zjeby tak skradały po tych rampach.
No.
O Boże.
Wszystkie mapy są głupie.
O, gramy.
Na A W P. Ja na górze.
Z prawej muszą być, o, obaj muszą być z prawej.
Skan dostał.
Jest jeden rampa.
Skana znowu dostał. Na górze.
Leży góra.
I prawo.
Nie widzę go na rampie.
Jest prawo. Super. Ja tu info tylko. <laughs> Ale skana musiał dostać. Nie dostał ani razu, lul. Lewo. A, prawo, lewo ciągle. Nie wiem, gdzie jest.
Jest na górze, na rampie tej z lewej strony.
Taki cwaniak. No, gdzie on jest? Aha.
Na górze.
No jaki pedał. Myślałem, że będziesz spodziewał, że pójdę gdzie indziej albo coś. Ale dalej się dokampi. Muszę sobie podgłośnić, mam za cicho. Prawo. Patrzę tylko w prawo, wcelowany jestem.
Jeden z lewej. Uciekł na rampę. Góra rampy wchodzi.
I prawo. Ta. Jaki bait! Nogą mi się wychylił z góry i ten potem z prawej strony się wychylił. Cześć, to za skrzynki. Jaki bait, perfekt. Patrzę prawą stronę, chyba go nie ma na prawo. Bo... Góra!
Jeden leży góra. I lewa, pra, lewa pocha.
Czemu kradniesz? Ta, ta, ta. Ja już przejdę na lewo.
Lewa pocha, lewa pocha.
No. No nie widział mnie, na pewno. No. Super, super method. <laughs>
Super Hubert.
Zaczyna się kampić, potem dopiero wychylić, jak ochronka znika.
Jeden z prawej. Leży prawa.
Prawo musi być.
Jest na pocztce, z, z środek są.
No. Ja górę podchodzę, będziemy...
Co za typ.
Ufs, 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 ufs. Important frag by mefju dwadzieścia cztery.
Nie wiem, nie umiem, nie umiem tego grać.
No to jest ciężkie. Uciekł lewo. Ale bait! Lewo i lewo. Skrzynka lewo i rampa lewo. Ale kurde.
To jest po prostu, trzeba chodzić na shifcie, nie?
No to jest mapa skradania się i takiego sprytności, farta i wszystkiego naraz. Środek.
Z prawej po nogach.
Rampa jest na po lewej stronie wychylony.
Z prawej, po, po nogach jest ten z prawej, leży z prawej.
No, super, i środek. Ja patrzę, jak się na lewo wychyli.
Środek, ja mam dziesięć, leży.
Super. No i good job. Nie możemy przegrać. Już są ma tyle słab... No dobra, ochronka. Oni się po czasie wychylają. Standardowo. Widziałeś. Nice.
Z czym do ludzi.
No nie wiesz, tam kapią się dwie sekundy, ochronka im znika, wychyłkę robią dopiero. To trzeba się nauczyć.
Jeden z lewej pochy. Leży. Też lewo. Jest prawo, dziesięć H P, dziesięć H P ma.
Nogę dostał. On ciągle nie wie, gdzie jestem. Dobra, jak ja sfailowałem.
On ma dziesięć. trzydzieści, dobra. Wychyla z lewej.
Uff. Uff, uff. Pa, teraz skoczę na to. A nie da się. No dobra. Prawo.
Obaj chyba. Na lewo nic nie przebiegło, obaj muszą być. Jest jeden środek pocha. Trafił mnie.
Podjadę. Podjadę ten środek. Kurde, znowu się.
Leży środek po nogach, lol.
Leży środek. Ja se przejdę gdzieś na... Ajaj, no kamper. Ale on ma sławki na milion, jak on wiedział, że tu idę.
Aha.
On musi... Ja se podgłośnie. Volume zero sześć. Ja teraz będę słyszał na kilometr. Mefju is mad.
Z prawej nic. Dobra, on jest na górze.
Środek?
Na górze, środkowa pocha.
Leży, słyszałem.
Drugi pewnie lewa będzie.
Nie, prawo musi być.
Też na środku będzie. Ta, jest z lewej był, z lewej był, przebieg na środek.
Środek prawo.
Po awce, po awce jest.
Aha, na środku.
Na środku, na środku, na środku.
A po czym ma być, kurde? Super. A dostałem jakieś pyrkanie.
<laughs> Obiłem go i się schowałem.
Dobra, jedna góra, jolo. Faz róż.
Jeden środek, środek wbiega ci góra.
Leży, Kenys.
Tu.
U mnie, z lewej.
Gdzie kolega? Super. osiem cztery. Teraz ich dusimy. Dusimy do końca.
Jest za prawą skrzynią.
Prawo. Teraz mi górę podjedzie. Eee, prawo, środek. Na górze. Ach, musiał przejść, nie?
Już tu był?
No to nie dusimy może jednak.
Lewo nic.
Ach, super.
Lewo nic. Jest lewo, jest lewo. Kurwa, jak oni... Środek wbieg, środek wbieg rampę.
Tu czy tu?
Środek rampę wbieg.
Dobra. Widziałem go, kurde.
Jak oni, stary kucak i on idzie na zoomie, nie?
<laughs> Może srał.
Ja raszuję.
Ja roszuję, ty.
Jeden lewo.
Prawo.
Lewo jeden. I lewo.
Spider-Man.
Lewo, ciągle lewo.
Dostał chyba. Not sure. Skrzynka. Skrzynka na, na lewo?
Pode mną jest, pode mną jest.
To niedobrze. <laughs> Ja tylko patrzę lewo, prawo, nie?
Leży.
Góra? Nie. O, dobra. Lewo nie.
On gdzieś na kucaka chodzi. Jest środek, środek.
Na rampie?
Tak, był na rampie. Mógł przejść.
Zachodzę go jakoś.
Leży.
A już bym go miał, nie? Czułem, że to musi być. Po prawo go nie było. Good job.
Czemu się plecami?
Nauczyliśmy się grać. Dostał, po prawo.
Jeden leży.
To...
I też lewo. Za tą skrzynką metalową na lewo był chyba.
Jak? Ale jak za pierwszym razem, ja to zobaczę na nagraniu i spowolnię widzę, mi się wydaje, wydawało, że trafiłem. Nie wiem, co to było.
Czemu tu się plecami od C T respie do nich?
No. Ja idę już, zachodzę. Góra. Aj, za skrzynką na górze. Aj, aj, aj.
No nie, ja muszę grać jak oni, nie? Muszę po prostu na zoomie iść, bo inaczej się nie da na nich grać.
Razem, z tej samej strony. Aj, lewo.
Góra nie widzę ramp. No i gość cały czas na kucaka.
Góra.
I prawa rampa, prawa rampa, góra, środek, środek jest, środek rampy z prawej.
No widziałem, widziałem. On tu wrzuci. O!
Jest ze, ze skrzynką. On na, na kucaka idzie, na sto procent.
Cio, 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 cio. On tu będzie. Ale skupienie. One spadają chyba.
On z lewej cię obchodzi. No.
Yes! Jak mnie trafił.
Mówię, no, musisz, musimy grać jak oni, nie?
Ale jak on mnie tak obszedł? Ja go widziałem przecież, kiedy on mnie minął. No jakiś łosiem chyba jest.
Gór, środek leży.
To ten, co mnie strzelał.
Drugi nie wiem, jest, nie widzę.
Lewo musi być. Albo, nie wiem, może na rampie na prawo.
Się uczę jak oni, nie? Spotuję z kosą teraz.
Rampa po lewo musi być.
Nie, nie widzę go na... Może spikuję jako... Jest lewo, lewo rampa, lewo rampa, wbiegł właśnie.
Za skrzynką pewnie. Dojeżdżam, dojeżdżam. No pięknie. Przełamaliśmy ich dwurundową. Środek i prawo.
Środek leży rampa. I jest za skrzynką metalową prawo.
Super. Idziemy ich. Ta, te awupki to troszkę bardziej takie przygody, nie? Niż prawo skrzynki.
Tak, więcej kuźwa siedzenia na rampie, nie?
Ale yy, nie wiem. Chyba z góry dostałem. A, z prawej góry. Jaki łoś, ej, on jest głupi chyba na mózg.
To można kosami na tym?
<laughs> No najwidoczniej można. Ty, ale łoś.
Nie, nie wiedziałem, myślałem, że to jest, wiesz, tylko na A W P i jak z kosą podleci, leży. To nie może mnie zabić.
Ja też go tak jadę teraz.
Jest środek, środek rampa.
Dobra. Bez podjazdu chyba są nasi koledzy. Ale flik miał być, nie?
Jeden z prawej.
Wychyli się po lewej, wychyli się.
Środek rampa.
Aj, patrz, what? Lewo i środek. Aha.
Skąd ja dostałem?
No z góry, z tego rogu właśnie.
Ja nie wiem, muszę stary na botach odpalić mapę i się nauczyć jej, nie?
Widziałeś, jak, jak był ten bullet, taki tracer.
Jeden leży ze środka.
Lewo czyste. Chyba że przyszedł na rampę wcześniej. Raczej czyste.
Jest góra, on już jest za skrzynką na górze. On na kucaka wyjdzie ci z drugiej strony.
Nie, on tu wychyli, wychyli się.
Mówię ci, że z drugiej. Wyjdzie na kucaka gości jeden.
No jaki łoś, ej.
No mówię!
Ale to jest tak oczywiste przecież, ja bym mógł go zabić z tamtego miejsca, ej. Ja bym tylko się wcelował. To nie zrobił nic mądrego teraz. <laughs>
Jeden z prawej za metalową.
Lewo czyste. Dwóch tam jest, nie? Na środku mniej więcej.
Jest chyba, no.
W górę pójdą, a ja kucam.
Jeden góra poszedł, jeden góra rampa.
Nie! Jaki fart, no jest. Pa, zaskoczę go.
I pra prawo leży, i góra, i środek, środek.
Pewnie się na boki gdzieś teraz będzie skradał.
Gdzieś, gdzieś...
Na, na boki gdzieś.
Ej, jest pod tobą, pod tobą.
Noga! <laughs> No i pięknie, dobra.
Porobieni.
No to tyle. Tak.
To tyle, to elo.